I tutaj Chomzi Gaming Chip. Zagramy sobie w Brawl Stars. Swobodna gierka. Mm, dobra, zaczynajmy. Dawno nie nagrywałem odcinków, nie miałem za bardzo weny, sora. Dobrze, i czekamy. Gra rozpoczęta. Okej. Ale się szybko dzieje. O nie! Jesteśmy zgubieni. O, pudełeczko. Hmm, co tam? O, o cześć ziomuś. Dlaczego on mnie nie zauważył? Nielogiczne. O, kolejny. I co to? I co to jest? Już to przejść. Juhu! Dobra, o nie. Ktoś... Ktoś mnie tutaj goni. O nie, El Primos. Hmm. Ciekawe. Top cztery, okej. I tak już zostało. Niestety. I gwiezdny żetonik, proszę bardzo. <clears throat> Okej. Teraz zagramy sobie w Gem Graba. Cóż my tutaj mamy w sklepie? Nic nowego. Mhm. Aha, to już było. Okej. Hmm. Dobrze, niech zostanie Rosa. Dobra, zaczynamy gierkę. Hmm, co tutaj się dzieje? O, Rajuniu. Uff. Dobra, zakampimy się troszeczkę. O, jakiś zły gostek. Au, au.
Ale lagi. A masz, a masz, a masz, a masz. A nie, nie jestem na dystans, zapomniałem. O, jak pięknie, o nie. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. No! O nie! Dam, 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 przegrana. Okej. Może teraz spróbujmy zagrać Penny, Penny też by się przydała. Dawaj, graj. No to lecimy. Może za niedługo na moim kanale pojawią się odcinki, vlogi z figurkami z Fortnite'a. Ale to nie jest potwierdzone info. I co my tu mamy? Cześć Bambiku, cześć, cześć, cześć. O, jak ma fajnie, jak miło. Dawaj, dawaj robociku, dawaj, strzelaj. O, jak fajnie. O tak. <coughs> Dawaj ziomuś, zbierz to, zbierz to, zbierz. Tak, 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 super, dobrze, juhu. I pewna wygrana. Juhu, wygrana. Juhu, wygraliśmy. Nareszcie. Bez przesady, nie jestem aż taką gwiazdą.
Okej. I unboxing. Megaboxa. Co tu mamy? Mhm. Dobrze, no to Brawl Box. O, jak miło. Bardzo miło, super. Dobrze, no to na dzisiaj już tyle z Brawl Stars. Wypatrujcie kolejnych odcinków. No to cześć.